Zaintrygowało mnie, że w ogóle obiekt jest na sprzedaż. Jednak to jest wizytówka miasta, budynek z bardzo dużą historią. I po prostu miałem wizję na ten budynek. Przede wszystkim zawsze jak się podejmuje jakiegoś zakupu, trzeba mieć wizję, różne rozwiązania na budynek. Budynek trafił do sprzedaży nie tylko z tego powodu, że właściciele chcieli sprzedać, tylko przez to, że nie mieli na niego po prostu już planów. Dużo przedsięwzięć stąd i firm przeniosło się na park przemysłowy do Kluczewa ze względu na bonifikaty dla firm, zwolnienia z podatków. Po prostu zaczęli budować tam swoje firmy i mam, myślę, że dużo rozwiązań na ten budynek i dużo ciekawych planów. Przede wszystkim plan pierwszy to jest rewitalizacja budynku, zachowanie napisu, rewitalizacja napisu na pewno, podświetlenie go i myślę, że następną rzeczą, jaką będzie, to zaproszenie przedsięwzięć firm do, do, do budynku, żeby po prostu obłożyć go w jak największym procencie. Czy plan po prostu zaproszenie firm tutaj do współpracy. Jeżeli to by się nie udało, to mam kilka jakby rozwiązań na skorzystanie z tej powierzchni. Po prostu konstrukcja budynku jest w fenomenalnym stanie, w bardzo dobrym. Myślę, że już w takiej strukturze budynków się nie buduje, żeby tak solidne budynki stały. Myślę, że ten budynek ma perspektywę nawet dwustu lat, żeby stał tak jak i wyglądał jak wygląda. Myślę, że jest wolne około siedem tysięcy metrów kwadratowych. Można to oczywiście podzielić, zrobić mniejsze pomieszczenia. Myślę, że najpierw trzeba zacząć od zagospodarowania zewnętrznego i zrobienia ocieplenia budynku, wymiany okien, bo budynek bardzo dużą cieplność traci, przez co koszty utrzymania są bardzo wysokie. Trzeba zacząć od dokumentacji, która nie jest najłatwiejsza, pozwolenia i, i myślę, że to nawet może trwać do półtorej roku, nawet do dwóch lat, więc zanim zacznie coś się dziać i, i dostaniemy pozwolenia, no to jest taki mniej więcej okres, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Na razie był plan zakupić budynek, dogadać się z poprzednimi właścicielami, którzy są z Warszawy. Spółka oczywiście jest z Łodzi, ale pochodzą generalnie z Warszawy, więc nie są miejscowymi. Zależało mi też, żeby to po prostu miał lokalny przedsiębiorca. Ja też jestem trochę patriotą Stargardu, bardzo zaciekawiony historią. Bardzo dużo osób z rodziny tutaj też pracowało, babcia, prababcia, więc też mam tutaj jakby duży sentyment do budynku. Firmy, które działają, zostają. Właśnie jestem po rozmowach z nimi. Zapewniłem ich, że na razie zostaje wszystko bez zmian. Firmy dalej mogą działać. Firmy, które będą zainteresowane współpracą, mogą przyjść od zaraz. Zapraszamy do rozmów. Teraz aktualnie jest osiemnaście firm wynajmujących. Nie? Zaczynam budowę dokładnie za siedem dni dwóch bloków wielorodzinnych na czterdzieści osiem mieszkań plus garaż podziemny, które znajdują się dosłownie pięćdziesiąt metrów od budynku, więc tutaj jakby akurat się udało ulicę Towarową przejąć. Zaznaczyłem to, że to jest dla mnie priorytetem. Na pewno zostaną zachowane, nie zostaną przerabiane, bo chciałbym, żeby zachował po prostu w oryginale. Tam są delikatne ubytki, które jeżeli się nie odnajdą, to będziemy musieli po prostu dosztukować i naprawić. Myślę, że jeszcze będzie podświetlony, żeby po prostu pięknie wyglądał na tle miasta. Jest jednym z większych punktów Znajdujemy się chyba najwyżej w centrum miasta, więc myślę, że będzie fajnie to wyglądać, jeżeli to się odnowi i podświetli, więc wszystkie historyczne jakby zagadnienia zostaną. Na pewno w środku też chcemy jakby zachować pewne struktury historii tego budynku. Nawet jeżeli zmieni swoją formę działalności, to żeby zachować te struktury historii.